Siemanko, z tej strony Mały Wiewiór i zainstalowałem sobie nową grę Box Simulator. Chciałem sobie trochę pograć, bo patrzę tak w sklepie Play. O, jest Box Simulator. Oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Dajcie 100 łapek w górę i będzie kolejny odcineczek. Jak widzicie, sobie pozbierałem trochę. Już dropnąłem kruka. Mój pierwszy drop to był kruk. XD. I zobaczcie sobie, tutaj trochę pozbierałem, gemy kupiłem. No i odbieramy wszystko teraz. Znaczy trochę już tam podbierałem oczywiście. Ale no możemy zacząć opening. Jeszcze raz przypominam, łapkę w górę i subskrypcję. Jezu, reklamy jakie głupie. Wezmę może... Ja pierwszą postać, którą będę maksował, to... Nie ma postaci. 5 gemów. Postać!
Emz!
Nie, Jessie!
O, ale ty masz Jessie już.
Nie.
Masz.
A nie, bo to za 500 pucharków jest Jessie. Ja myślałem, że postać. 50 gemów. Big box.
No, Big Box.
200 coinów. Co? Tak się da? Nie ma chyba postaci. No nie. 75 gemów. Co? Kenków. Brock. Nie ma postaci, ale 5 gemków. 20. No i oczywiście postaramy się jakąś postać dropnąć na tym odcineczku. O Jezu. Bo ogólnie jestem taki słaby jeszcze w to, bo dopiero co zainstalowałem. To może zacznijmy pierw od big boxów. Potem jeszcze mega boxy trochę kupię. Nie ma chyba postaci. No Jezu, jakieś reklamy głupie są. Przepraszam za reklamy, ale...
15 gemów? 117 coinów. Co wolicie, żebym tak od razu klikał? Czy mówił 11 coinów do Franka, 17 do Colta, 21 do Kruka? Wolicie tak, czy po prostu żebym klikał szybciej? Napiszcie w komentarzach. Czy wolicie tak, czy tak? 101, 13 do Shelly, do Franka, do Jessie. 15 gemów. 12 gemów. Przepraszam na chwilę. Dobra, przepraszam, bo chyba ktoś do nas przyszedł. Ale jednak nie. 12 gemów. Postać! Uwaga, co to za postać? Rosa. Zrobimy opening i może zagramy jeszcze jedną giereczkę. Tylko tu się strasznie dziwnie gra gry. Strasznie, nie wiem, o co chodzi jeszcze, muszę o to obczaić. Czemu nie ma głosu? I głos mi się skasował. W ustawieniach Czekajcie. Już jestem. Czemu się to zmieniło? Dobra, otwieramy, nieważne. Otwieramy dalej. Te małe skrzyneczki to będzie tak wolno. Strasznie dużo tych skrzynek. To ja zatrzymam i jak będzie postać, to puszczę. Słuchajcie, właśnie otworzyłem skrzynkę. Chyba to była 20. skrzynka dopiero. I dopiero postać. Patrzcie, będzie postać. Uwaga. Pam. Dobra, Pamkę odblokowaliśmy. Więc widzimy się za chwilę znowu. Uwaga, to jest ostatnia skrzynka. I też nic jej nie ma. Jedna postać dropnęła z 50 skrzynek. Ale za to jeszcze mam megaboxy. Bo mam 500. Właściwie to mogę dokupić te gemy. Ale to potem, jak będziecie chcieli jeszcze. Dobra.
Nie ma. Nie ma. Drugi megabox. Jest postać! Proszę państwa. Co to za postać? Uwaga. Jackie. Jackie 8 gemów. Fajnie. Postać. Nie ma. 12 gemów. Tak mało nie straciłem. 5 przedmiotów, zarąbiście. 16 gemów, już sporo. Ostatni megabox. Bo nie. Jest postać, proszę państwa. Uwaga, co to za postać? Spike! Spike! Spike, Spike, Spike. Dropnąłem Spike'a. Już miałem kończyć odcinek, a już Spike. Ja w Brawl Starsie normalnym mam ponad chyba 15 tysięcy pucharków i nadal nie mam Spike'a. A tu proszę z Megaboxa. Dobra. Kupię sobie 2 razy 100 gemów. Nie to, kurde. I jeszcze raz to. Właściwie to całą kasę na to wydam, bo już mi się nie chce. Chcę pootwierać. Dobra, 400 jeszcze mam. Więc sobie pootwierajmy jeszcze te kilka megaboxów. Jest postać! Karl. Tak jest, proszę państwa. Nie ma. 18 gemów. Punkty do Spike'a, jest! Jeszcze dwa megaboxy. Mam 160 gemów. Nie, jeszcze na dwa mega. Ostatni megabox.
Co?
Nie stać mnie jeszcze na gemy. Dwa razy gemy jeszcze mnie stać. To jeszcze sobie kupimy dwa megabox. Jest postać! Jean. Nie. Jean. Pan P! Też pana P nie mogę dropnąć w normalnym Brawl Starsie. A. Nie ma postaci. Co jest grane z tą grą? Jak będzie mnie jeszcze stać na. Jest, nie stać mnie. No i to byłoby na tyle z tym odcinkiem. Uwaga, proszę napiszcie w komentarzach, czy zainstalujecie sobie to, a ja bardzo polecam. Fajnie się dropa postacie. Nie tak jak w normalnym Brawl Starsie. Bo w Brawl Starsie się w ogóle postaci nie da dropnąć. No i to byłoby na tyle. Siemanko, cześć, cześć.